Kował.
No, Arturek, tu są dwa dla ciebie, a reszta jest dla Michałka. No, rozpakowujcie.
O.
Szarpnij. Mocno. O, właśnie. Ty tego tak nie szarpniesz, to musisz zdjąć. Musisz to zsunąć.
Mam.
No to teraz zdejmuj papier.
Gdzie jest?
No. <laughs>
No gdzie?
No dobrze, faktycznie. Nie jest słodki taki.
A ty?
Tak.
No, zdejmuj papierek.
Nie przymuli.
Mhm.
A.
Co ty tam masz?
A to ja.
To zaglądaj, co ty tam masz.
Wow!
Co to jest?
Tomek!
Co to jest?
Tomek! Taka wielka słonia! O, ja.
No. I co tam jeszcze jest?
No to...
Proszę!
Okej, no to rozpakowuj dalej. Dalej rozpakowuj.
Bierz drugi prezent, tam otwieraj.
Otwieraj kolejne pudło.
Kolejny, nie ten, tam masz.
Dobra, może być ten. Nie, to jest Arturka. Zostaw, to jest Arturka. Tu masz.
To mój!
Tu masz. Tu. To rozpakowuj. Musisz zdjąć to. Ale idź tam, idź tam. Idź tam koło Arturka. Koło Arturka idź.
To koło mnie.
Gadaj.
Pakuj, babciu.
Tam rozpakuj.
Rozpakuj tam ten prezencik.
Diesel!
No to rozpakowuj dalej.
No to rozpakowuj dalej. Zostaw. Dalej, tamtą paczuszkę rozpakuj.
A Michałek, tam masz paczuszki, rozpakowuj.
A to moja.
No.
Normalnie Wigilię.
<laughs>
Wow!
No, rozpakowuj z papierka. To suń tą wstążeczkę, suń. O tak.
Piotruś!
Piotruś?
Piotruś, ja nie mogę, ale prezenty.
Piotruś!
Piotruś!
No to rozpakowuj dalej. Pamiętasz, Arturek, jak sam tą kokardkę naklejałeś?
Mama, pakuj szybko!
No, rozpakowuj dalej.
Masz jeszcze tam prezenty, popatrz.
Tam jeszcze masz prezenty.
Tam masz prezenty jeszcze.
Duży!
Duży rozpakuj.
Oni chyba jeszcze nigdy tak nie rozpakowywali.
No.
Już dalej.
Na Wigilię rozpakowywać.
No nie, nie było takie zaklejone. Nie, tylko te auta były.
Auta były, no, zapakowane. Co ty tam, Arturek, masz? Michał, ty rozpakowuj swoje, nie zaglądaj do Arturka. Pomóż mu tam rozdać je.
Mi też.
Pomóc ci?
Wow!
Dobra, Artur sobie poradzi, daj.
O, tak.
To specjalnie tyle papieru dam, żeby sobie trochę podarli.
Michał, to dwa.
Przynieś nóż. Przynieś nóż.
Jakie?
Wow!
Dzięki. Jakieś straszne pudło jest. Co tam?
Ja.
Pokaż.
A ty co masz? Dresy jakieś śliczne. O,
Jakie straszne pudło, pewnie telewizor, co?
Nie, nie, nie.
piękne dresy, a śliczota.
Nie?
No.
Pokażemy.
No.
Muszę pomóc Michałkowi w rozpakowaniu
Czekaj, weź
Weź
pudła.
paluszki.
paluszki.
Weź paluszki. Czekaj, to jest... Jak ja to naklejałam? Nie, to chyba do góry nogami to chyba jest.
Ja umiem. Jest?
Nie, dobrze.
Umiem ja.
Nie.
Ojejku, co tam jest?
Co tam jest?
Co to jest
Domkowo.
No, wyciągajcie.
domkowo?
Wyciągajcie, wam przytrzymam pudełko, a wy wyciągajcie.
Nie wiem.
Daj, daj.
Monika.
Ile to wszystko kosztowało?
No, 300 zł.
Kurde, jakie?
Tak?
No i jeszcze masz prezenciki. To zaraz rozpakujemy. Dajcie tu na bok.
A ty?
Jeszcze gdzieś tu jakieś dwa prezenty. Nie, jeden. Jeszcze tu masz, Michałek.
Ja żeby potem pocofam, żeby coś nie znalazło.
Nie.
No rozpakuj!
Tu masz Arturka.
Czekaj.
Odpakuj.
Proszę, rozpakuj.
Czekaj, papiery. Arturek, powkładaj papiery do pudełka. Albo nie do pudełka, gdzieś by je...
Do pudełka, do pudełka. Kupa!
Kuba? O kurce, blade. To się otwierają te? Czy nie?
No, otwierają się.
Jak?
No.
Aha, mocniej. Z cholera jasna.
Zaraz wam to otworzę. Jest Kuba, tak?
A tu Tomek jeszcze jest przy tym.
No tak.
Mama, pakuj ty.
Super, jeszcze zobacz, co tutaj jest.
Chyba sama bym się tym pobawiła.
Michałek, popatrz jeszcze, co tutaj jest.
Ubrania dla Michałka.
A ty już wszystko obczaiłeś. No popatrz, co jest. Michałek, popatrz, co tu jest.
On już wiedział.
Dobra.
Dobra.